Tomasz Iwan i Karolina Woźniak postanowili wziąć udział w najnowszej edycji programu Afryka Express, który startuje już we wrześniu. Para, z doświadczenia, wie, że przemieszczanie się przez Afrykę nie jest łatwą sprawą. Odkryli, co było dla nich największym wyzwaniem podczas tej niezwykłej przygody. Afryka Express to nowe wcielenie popularnego reality show znanego wcześniej jako Azja Express. Uczestnicy, w tym także Tomasz i Karolina, zostaną przeniesieni z Azji do egzotycznej Afryki, gdzie czekają ich liczne wyzwania, głównie w Kenii oraz Tanzanii. Ten utrzymany w rozrywkowym tonie program zyskał nową odsłonę, w której uczestnicy będą musieli zmagać się z trudnościami, a także operować ograniczonym budżetem. Warto zaznaczyć, że Afryka Express to nie tylko rywalizacja, ale także emocjonalne interakcje między uczestnikami. Tomasz i Karolina, którzy wzięli udział w programie, podzielili się swoimi przemyśleniami na temat swojego związku oraz planów na przyszłość. Program stał się dla nich okazją do zacieśnienia więzi i przeżycia niezapomnianych chwil. W dalszej części artykułu przybliżone będą trudności, z jakimi musieli zmierzyć się Tomasz i Karolina. W wywiadzie z Plotkiem Tomasz podkreślił, że chociaż podróż przez Afrykę była prawdziwym hardkorem, to decyzja o udziale w programie byłaby podjęta bez chwili wahania. Jednak musiał stawić czoła wielu sytuacjom, w których zmagał się z własnymi lękami. Tomasz wyznał, że w trakcie programu mieli do czynienia z wieloma dziwnymi stworzeniami, z których niektóre były bardzo nietypowe, jak na przykład robaki i pająki, co wywoływało u niego silny dyskomfort. Z kolei Karolina z pewnością miała na uwadze swoją arachnofobię, co skutkowało tym, że podchodząc do wyzwań, musiała zainwestować w specjalne wyposażenie ochronne. Ciekawym aspektem programu jest także osobista historia Moniki Hoffman-Piszora, matki sześciorga dzieci, w tym dwóch z zespołem Downa. Jej obecność w programie była istotnym i emocjonalnym elementem, który z pewnością przyciągnie widzów. Karolina Woźniak przyznała, że czasem konieczne było szukanie schronienia w domach obcych ludzi, co wiązało się z wieloma stresującymi sytuacjami. Tomasz z kolei zauważył, że mimo trudności odczuwał satysfakcję, kiedy udało mu się nawiązać kontakt z kimś, kto mógł ich podwieźć w konkretne miejsce lub pomóc w otwarciu drzwi do domu. Ta podróż to nie tylko wyzwania fizyczne, ale również emocjonalne, które na zawsze pozostaną w ich pamięci. W obliczu tak mrocznych i trudnych doświadczeń, jakim niewątpliwie jest uczestnictwo w Afryka Express, Iwan i Woźniak zyskali nową perspektywę na życie, która z pewnością wpłynie na ich wspólną przyszłość.